Hmm. Kolejny daybreak. Nie, już mam dość daybreaka na dzisiaj. Nawet nie pamiętam, na czym ja skończyłem w dniu wczorajszym. Hej, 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 to kolejny stream Bielaka dwieście sześć, którego nikt nie ogląda. Ciekawe, czy ktoś to na tubie później ogląda. Mhm, mhm, mhm. Construction tools enabled, cosmetic materials recycling enabled, electric light enabled. A, bo mamy elektryczność, okej. Tutaj mamy kibełek i tutaj mamy ogródek. Wspaniale. Mm-hmm. Tu mam jakieś magiczne rzeczy, które mam z, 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 z czego? Z Retalonu. Five bets moral penalty. To jak na to, że to mi daje trzy, trzy łóżka i zużyłem materiał. Ciekawe, jak duże jest to penalty do morałów. Mm. Ciekawe, jak możemy do tego mieć dostęp. Uuu, tak, sniper support mam odblokowany wspaniale. Zastanawia mnie Daybreak i zastanawia mnie...
Want to do some business? How about sending someone over?
Jezus, przerażająca jest ta twarz.
Of course. We always have time to support our valued allies.
Aha, i tu jest Prestige Trader. Search for Components, ale jeszcze... Aha, chyba już nie mam tego questa w ogóle. Alrighty then. Co my tu mamy? Zapasy medyczne. Można powiedzieć, że jesteśmy nie najgorzej przygotowani na wszystko. Nasi hehe, snajperzy, którzy są... Czy on idzie w moim kierunku, czy nie? Nie, on jest zbyt ważny, żeby iść w moim kierunku. Rozumiem. Kurde, przydałby się ten średni, średni pakiet ulepszający na tą Miragrę.
Guys,
A, i tu mam kogoś.
how? Looking in the right place?
A, okej, dobra. Czyli quest mi spadł, ale w tym momencie mi się pojawił nowy na materiały. Dobra. Więc sobie go wykonamy i teraz tak, nie wiem na jakim, w jakim stanie są moje samochody. Aha. Jezus Maria, mój biedny busik. Medykamentów to mamy tonę. W sumie z medykamentów możemy zrobić coś fancy. Możemy zboostować recovery, możemy podnieść maksymalne H P.
Możemy zrobić bandaże. Do tych rzeczy potrzebujemy wody. Okej, ale to jest sto razy, sto razy bardziej, bardziej ekonomiczne, więc potrzebujemy pilnie wody. Gdybym miał boom, boon buildera, to byśmy byli w niebie, ale niestety teraz nie jesteśmy w niebie. Okej, to się skończyło, zrobimy sobie to. Teraz planowo podlecimy sobie do Prestige Tradera, hmm, z którego mamy dostęp do rzeczy z, od Red Talonu, czyli z operacji Daybreak, którą regularnie farmię. I a Melissa!
Bloater cloud.
Dobra, te bloatery są zjebane, kurwa, po chuju. One są po prostu zbugowane, bo... Sorry, ale w mojej książce nie ma bata, żebym go sięgnął. Meliska, troszkę mi przeszkadzasz teraz, a nie wiem, czego byś mogła chcieć jeszcze dzisiaj. Co się stało, dziecko? Co? Spał kotek, tak? Kotek się przebudził i kotku jest potrzebna atencja. Hmm. Moje dzieci. Moje piękne dzieci. Moja piękna córeczka biała. Tak. Moje kochane, piękne dziecko. Kurde, z tym kotem jest tak, że można go głaskać cały dzień, całą noc, ale i tak w pewnym momencie znajdzie sposób, w który zacznie mnie lizać znowu po nodze. O Jezus, naprawdę. Nie, bloatery pod tym, yy, pod kątem wybuchów są strasznie upierdliwe. Straciłem tak Survivora wczoraj. Bo wybuchł, mimo że byłem bardzo daleko od niego.
Hello there.
Życie.
Can we consider pleasantries exchanged?
Siemson. Okej, płacę u was prestiżem. To jest spoko. This this power source, okay, preserving the power, the range of creates power, so making the weapon harder to control, okay? A to jest creating chance of dismembered. Aha, i amunicję sprzedajecie po sześćdziesiąt cztery do wszystkich swoich broniek.
Anyone over there who can help us?
A, ale widzę, że część ich broni jest do kupienia w normalny sposób.
We have a problem.
No właśnie, ale mamy ten bank room. Mamy ten bank room.
Super Susanna gain the ability to request fire support from Cleo over the radio, blasting nearby zombies with high caliber rounds from the sky for a short period of time. Okej. Bardzo, bardzo mocne. Ale my chcemy ten bunk bed.
This will slow me down.
Tak, bo interesuje mnie... Interesuje mnie właśnie, jak to będzie... Jak to będzie działać.
Found it.
Znaczy, zbudowanie go to jest niestety koszt dosyć wysoki. Znaczy, zakup tysiąc pięćset to jest jeden match day breaka i to taki lepsiejszy, na końcu już tak szóstej fali. Ale okej. Dobra, schowajmy sobie to, schowajmy sobie to, weźmy sobie to. I teraz jedziemy sobie tutaj do Dimitri i mamy jeszcze Mysterious Broadcast z... Hmm, z community, które jest do nas hostile nastawione. Ale jest szansa, że po prostu mają problematyczną sytuację i w ten sposób moglibyśmy sobie podbić u nich reputację.
Yeah, we're one step away from hoofing it.
O Jezus. Widzę, co zrobiłem, bardzo żałuję, okej. Jezus, te nightmare'owe hordy są tak olbrzymie. To jest tragedia. Ale jaka ładna muzyka.
I'm so glad to see you again. Come on in.
Okej.
Thanks. See you soon, I hope. Zombie
Good enough.
Okej, co wy macie na sprzedaż? Cały czas tonę medykamentów. Jezus Maria, czemu? Aha, bo to są dwadzieścia cztery bandaże. Okej, to może dlatego. Dobra, to by było na tyle. Auto nie jest w najlepszym stanie. Dom wymaga obrony. Za obronę domu dostaniemy dwieście influenza. Eee, no chyba się wrócimy. Znaczy głównie chodzi o to, że dostajemy za to dwieście influenza. To jest fucking really worth it. To jest niska... Znaczy nie musimy się zbyt mocno wysilić, żeby, żeby zdobyć dwieście influenza. Influence jest bardzo cenne, tak jakbyśmy sprzedali dwa bardzo cenne itemy jakiemuś innemu, innej enklawie. To jest sprawa.
Enjoy peace eternal, asshole.
Upsi.
This will slow me down. I should probably take a break before I fall over.
Nie wiem, czy to jest moment, kiedy to auto wybucha. W sumie dlatego z niego wysiadłem. Hmm.